Siemanko, witam wszystkich. Pokażę Wam jedne z najbardziej niezbędnych narzędzi na warsztacie, których ja używam do diagnostyki. Także to jest jedno z nich. Jest to pompka, którą zmierzymy i sprawdzimy szczelność układów sterujących ciśnieniami lub podciśnieniami. To są turbiny, EGR-y, klapy wirowe. Fajnie, bo ona jest dwufunkcyjna. Tak mierzymy podciśnienie, tak sprawdzamy układ sterowany ciśnieniem. Także możemy sprawdzić, czy są gruszki przy turbinach i klapach i EGR-ach sprawne. Także polecam na każdy warsztat do szybkiej diagnostyki układów podciśnień i ciśnień. Pozdro.